Dzisiaj dla Was przygotowałem informacje na temat nowej gry z Jamesem Bondem w roli głównej. Do tego Dune Awakening dostanie prywatne, oficjalne serwery, a Ubisoft jak zawsze w sądzie. Tu Bolko siedem, a to moje newsy. I O Interactive, studio, które jest znane przede wszystkim z serii Hitman, poinformowało właśnie na Xie, że ich gra o agencie zero zero siedem zyskała oficjalną nazwę. Od tej pory tytuł, nad którym pracują od ponad pięciu lat, będzie się nazywał zero zero siedem First Light. Fani spekulują, że tytuł naprowadza na fabułę, która ma dotyczyć początków Jamesa Bonda jako agenta jego królewskiej mości. Ale twórcy tego nie potwierdzają, nie zaprzeczają, więc tylko są to domysły. Co ważne, w tym tygodniu dostaniemy trailer, który będzie zaprezentowany podczas Summer Game Fest. Jest to według mnie dobra informacja, ponieważ ta gra była już w dosyć długim developingu i mam nadzieję, że razem z trailerem dostaniemy datę premiery. Ja spekuluję z kolei, że będzie ona na koniec albo na początku przyszłego roku, ponieważ szczerze, pięć lat to już wystarczająco długo, żeby stworzyć dobrą grę. Dune Awakening, czyli zbawca tegoroczny M M O R P G-ów, będzie miał swoją premierę jeszcze w tym tygodniu. Co ważne, Funcom, czyli deweloper, poinformował wszystkich, że będziemy mogli kupić prywatne serwery, jeżeli tylko chcemy. Jest to ciekawa informacja, ponieważ zazwyczaj było tak, że jeżeli chcieli, chcieliście prywatny serwer, to ktoś musiał de facto zajumać kod gry, a następnie ustawić sobie na własnym serwerze ten kod. Tutaj jednak deweloper postanowił po prostu pójść na rękę graczom i pozwoli wam zapłacić za taką przyjemność. Co ważne, na tych serwerach będziecie mogli ustawić, ile doświadczenia zdobywacie za zabicie, jaki jest drop rate i tak dalej, i tak dalej. Jest to de facto podejście zbliżone do tego, co oferuje Ark Survival, ale tutaj w przypadku będzie to Duna. Czy ktoś się zdecyduje? Nie mam pojęcia, bo powiem szczerze, coś mi się wydaje, że cały Dune Awakening będzie miał potężne problemy z utrzymaniem dużej liczby graczy. A teraz Ubisoft i sprawa karna dotycząca byłych trzech dyrektorów tej firmy, którzy zostali oskarżeni przez sześć kobiet, trzech mężczyzn i dwa związki zawodowe o znęcanie się, molestowanie i próby gwałtu. Jak widać, bardzo grubo, a tym bardziej grubo, że to wszystko się dzieje we Francji, gdzie miłość jest językiem. Sytuacja jest o tyle ciekawa dla osób, które są postronne, że tak naprawdę ten proces powinien dotyczyć całego studia. Według reportaży wielu dziennikarzy od ponad dekady to studio to kult. Tak pracownicy opisują sytuację w firmie, że gdy dołączycie do pracy w centrali Ubisoftu, to albo się dostosowujecie do bycia poniżanym, molestowanym, albo zostajecie zwalniani. Niektóre osoby opisywały swoje załamania nerwowe, i później odchodziły z firmy. Nikt tak naprawdę nie podjął żadnych działań do dwa tysiące dwudziestego roku, gdy na jaw wyszło to wszystko w artykule. Teraz trzy osoby tylko za to odpowiadają, reszta studia umywa od tego ręce, ale na jak długo nie wiemy. A teraz po prawie długich newsach czas na krótkie newsy. Stellar Blade przed swoją premierą dostało demo na Steamie, a w ciągu trzech dni moderzy zaczęli wydawać swoje dzieła sztuki do tego dema. Jak widać, artyści internetowi nie chcą czekać na pełen tytuł, wolą już teraz pokazać nam wszystkim, na co ich stać. Jeżeli myślicie, że Elden Ring Nightreign jest trudny, to zachęcam do odwiedzenia kanału YouTube'owego U W. Użytkownik o tym niku właśnie pokonał tą grę na poziomie jeden. Jest to de facto tradycja soul-like'ów, że ktoś zawsze tak zrobi i udowodni wszystkim innym, że ta gra jest banalnie prosta. Fortnite z najniższą liczbą graczy od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest to dosyć duże zaskoczenie, biorąc pod uwagę, że miesiąc maj był mocno napakowany tematycznie Star Warsami. Jak widać, magia Gwiezdnych Wojen nie przyciągnęła graczy do Fortnite'u i wszyscy zastanawiają się dlaczego. Jak już mówimy o rzeczach niezrozumiałych, to warto wspomnieć o zagadce, którą ma obecnie community Fallouta trzy. Ponieważ w jednym ze sklepów ktoś odnalazł wersję D L C K Mothership Zeta za dwa i pół tysiąca dolarów. Nikt do końca nie rozumie, dlaczego taka cena, ponieważ nikt nie chce tego kupić, ale wszyscy się zastanawiają. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Studio odpowiedzialne za Torchlight trzy do likwidacji. Eternal Games zostanie zamknięte przez właściciela, a pracę straci sześćdziesiąt parę osób. Współczuję tym deweloperom, aczkolwiek trzeba powiedzieć bez owijania w bawełnę, że Torchlight trzy był słabą grą. Tym bardziej słabą, że nie został on stworzony przez de facto oryginalnych deweloperów jedynki i dwójki, więc wiele osób już od samego początku było negatywnie nastawionych do tego projektu. I na dzisiaj to wszystko. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie suba, komentarz i lajka. A poza tym zapraszam na swój kanał, jeżeli chcecie więcej newsów, lub też możecie kliknąć w linki powyżej. Bye bye!